Twoje dziecko ma około dwudziestu pięciu centymetrów wzrostu i waży około trzystu gramów. Mimo że jest jeszcze bardzo małe, Twoje dziecko wygląda już mniej więcej tak samo jak w chwili narodzin. Jego ruchy stają się jeszcze bardziej skoordynowane i silniejsze. Jeśli jest to Twoja pierwsza ciąża, wkrótce będziesz mogła poczuć jego ruchy. Serce Twojego dziecka bije około stu czterdziestu razy na minutę. Oczy są już dobrze rozwinięte, a słuch jest w pełni sprawny. Dziecko ma już także paznokcie u rąk i nóg. Połyka płyn owodniowy, który pomaga w rozwoju jego układu pokarmowego. Twoje dziecko pilnie ćwiczy oddychanie, ponieważ jego płuca potrzebują jeszcze wiele ćwiczeń, zanim będą gotowe do życia poza łonem matki. Wkrótce będziesz w połowie ciąży i coraz więcej osób będzie zauważać, że jesteś w ciąży. Twoja macica sięga teraz tuż poniżej pępka. Od tej pory co tydzień będziesz przybierać średnio pół kilograma. Jeśli na początku ciąży miałaś lekką nadwagę, to wszystko będzie się działo nieco wolniej. Upewnij się, że przyjmujesz wystarczającą ilość żelaza. Jest to ważne dla produkcji krwi i pomaga dziecku oraz łożysku w dalszym rozwoju. Już teraz zapoznaj się z ofertą zajęć przedporodowych, aby być przygotowanym na narodziny swojego dziecka we wczesnym stadium.